Słuchajcie, szybkie podsumowanie tego, co jest do tej pory. Z Metalleo, bo byliście ciekawi, jak nam się to udało. Prognozowana wartość to było 88 zł. Po rozliczeniu Metalleo wyszło 94 zł 32 grosze. Mniej więcej 100 gram w każdym metalu Metalleo nam zważyło więcej niż my ważyliśmy. Po sprzedaży z Metalleo 278 zł 92 grosze to jest bilans Sokoła Millennium. Może w najbliższych dniach uda nam się sprzedać jeszcze puszkę aluminiową i trochę złomu. Co do Metalleo, jestem mile zaskoczony tym rozliczeniem, bo błyskawiczna reakcja. Faktycznie kurier następnego dnia już to dowiózł i dzień później mieliśmy już wycenę, więc super. Także polecam. I co? Pierwsza?
Puszka jest.
W totalnym milczeniu.
Cavallo virtuoso. Mamo, nie musisz mi powiadamiać. Ta się rozleci zapewne.
No. Ale zgnieć ją.
Ale ona jest już rozwalona, jak ją zgniecie, to się rozwali. Się prawie rozwaliła. Kurde.
Krótki spacer, a jednak towar wpada. Siatka się zapełnia.
A mówiliście, że jest taka bida.
No, bo była bida.
O!
Puszkowe Eldorado.
Stalowy misiek.
Puszkowe Eldorado pod sklepem.
Eldorado.
Dla Jakuba żniwa. A ja będę nosił.
My już w domu. 74 puszki aluminiowe. Jakiś złom.
Pręt aluminiowy, kabel jakiś, tak? Aluminiowy czterożyłowy
I zaskoczenie, żelazna sowa już jest nie żelazną, tylko aluminiową sową, bo były testy magnesowe.
i 10 metalowych. Także taki spacer po loda do sklepu. Chyba nawet lód się zwrócił.